Witajcie kochani dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj sobie tutaj otworzymy zamówienie z katalogu pierwszego styczniowego, już oczywiście z 2023 roku. Co mi tym razem przyszło? Już Wam pokazuję. Przyszedł mi komin miś. Tutaj koleżanka sobie zamówiła dla synka swojego. On wygląda tak, jest wełniany, taki brązowy ze złotą nitką, bardzo ładny. Następnie tutaj mamy podkład, tutaj w kompakcie, taki, który jest 3 w 1, który może nam służyć zarówno jako właśnie podkład, jako korektor, ale też i puder. Kolejne, co mi przyszło, to paletka Queen Bee. Nie mogłam się oprzeć, słuchajcie, musiałam sobie ją zamówić. Zaraz obejrzymy sobie, jak wygląda w środku i zrobimy kilka słoczy. Tak ona się prezentuje. Słocze takie są. Ale to, co mi się podoba w niej na pierwszy rzut oka, to tutaj widzę, że jest cielisty, cielisty cień. W tamtej nie było go. Bardzo fajna, taka złotawo-neutralna, powiedziałabym, ta paletka jest. Dobrze. I one, słuchajcie, są w tym katalogu z dzwoneczkiem, a to oznacza, że są po raz ostatni w katalogu te paletki, więc jak chcecie, to to jest tak naprawdę ostatnia szansa. W sobotę nagram Wam taką prezentację katalogu. Wspólnie obejrzymy sobie razem katalog, zobaczymy, co tam nam Avon przygotował, jakie promocje nam przygotował. Następnie to, co mam, to kuleczka Pro Blanca.
Umówmy się, że dzisiaj nie będę Wam pokazywała w katalogu, jak to się prezentują tutaj produkty, bo w sobotę właśnie chcę Wam zrobić taki przegląd katalogu. Następnie mamy krem do rąk, stóp i łokci z masłem shea z serii Planet Spa. Mamy tutaj tusz Euphoric. On jest generalnie on będzie pogrubiającym tuszem. Teraz mamy tutaj diamentową kredkę do oczu. Tutaj też sobie to zobaczymy, bo to jest też dla mnie. Zaraz zobaczymy, czy też będzie się rozprowadzała jak masełko, jak ta czarna. Mam wrażenie, że jest ciut twardsza, ale też myślę, że niezła jest. W takim odcieniu. Następnie mamy tutaj podwójny krem liftingujący na okolice oczu z Eniu. Dalej. Żel do brwi. Tu mamy cień do powiek, taki w sztyfcie, w złotym odcieniu. Poczekajcie, zaraz Wam może jednak go pokażę tutaj. Jak on tutaj, o które mi to odcienie tutaj chodzi, żebyście wiedziały. O właśnie, to jest ten cień, taki w kredce, w sztyfcie, w kredce. I to jest ten odcień, właśnie będzie ten złoty. Nie otwieram go, bo to nie jest dla mnie tym razem, więc Tutaj musiałam się wesprzeć katalogiem. Jak chcecie zobaczyć go na żywo, to jest teraz w okazyjnej cenie. Dobrze, następnie mamy perfumetkę Herstory Love Inspire. Zaraz, to jest akurat dla mnie, więc otworzymy i przetestujemy od razu. Nie znam tego zapachu. On wszedł na ofertę Avon, jak mnie nie było, ale no fajny, powiem Wam. Taki dość świeży. Intensywny będzie, ale taki świeży. Tej akurat perfumatki nie ma obecnie w katalogu, ale tak, w katalogu jest w oferty specjalnej. Tutaj mogłam sobie zamówić. Dobrze. Następnie to, co mamy, to mamy nawilżające ampułki Eniu. Kolejne rzeczy. Kolejny zestaw to woda perfumowana i perfumetka Incandessence Soleil. Taki zestawik. Teraz właśnie można sobie, jest bardzo fajna cena zarówno na same perfumy tutaj Incandessence Soleil, jak i też można zamówić z taką perfumetką w zestawie. Same perfumy kosztują chyba 49,99, a z perfumetką 59,99. Następnie to, co mamy, to tutaj mamy, to już nie jest dla mnie, to jest konturówka do oczu w odcieniu Cosmic Brown. Nie otwieram jej. Nie wiem, czy zobaczycie, tak, odcień Cosmic Brown. Tutaj druga perfumetka, ona jest dla mnie, to zaraz otworzymy. To jest Far Away Rebel. Tak ona się prezentuje. Zaraz sprawdzimy na Jak ona pachnie. Powinna mieć taki dość owocowy zapach, intensywny owocowy zapach, wieczorowy. Zaraz zobaczymy, niech się to przełamie ze skórą. A my tutaj oglądamy dalej. To jest płyn do kąpieli. Fireside Glow Bubble Bath. To będzie ten z goździkami. Też jest dość ciekawa oferta teraz na płyny do kąpieli, jeżeli lubicie tutaj płyny z Avonu. Dobrze, teraz tak. Teraz Wam pokażę, co mogłam sobie wybrać, jako tutaj z drugim zamówieniem dla nowej konsultantki. Mogłam sobie wziąć ten krem pod oczy liftingujący na okolice oczu, ten dwufazowy, oraz tutaj ponoć hit Avonu ostatnich miesięcy, serum z protinolem z Anew. Poczytam na jego temat i zobaczę, może będę z niego korzystać. Następnie tutaj widzę, że mam dali sporo próbek. Część ja zamówiłam, ale część bardzo dużo widzę, że mi tym razem dali próbek, z czego się bardzo cieszę. Tutaj tu mam trzy próbki nowego serum Anew z kwasem hialuronowym. Tutaj zawartość kwasu jest 3,5%, więc zdecydowanie więcej niż było, bo poprzednia wersja zawierała 1,5 tutaj procenta. Myślę, że więcej sobie powiemy na temat tutaj tego serum, jak będę Wam omawiała katalog. Następnie tutaj widzę, że mamy próbki dla mężczyzn, perfum Full Speed Electric, czyli będzie nowa wersja Full Speeda.
Tu z kolei widzę, że mam próbki perfum Attraction dla niej, czyli to jest też, one są mocno znane i lubiane przez tutaj klientki Avonu. A teraz właśnie, teraz mam próbki. Tutaj kilka ja zamówiłam, kilka też dostałam. Będzie nowa woda perfumowana wchodziła w następnym katalogu. Już Wam pokazuję. Będzie ona się nazywała If Become. To będą dość intensywne perfumy, ale takie owocowo orzeźwiające. Więc myślę, że się sprawdzą u niejednej pani. Jeżeli jakiś pan nie ma pomysłu na przykład na prezent dla swojej wybranki na walentynki, myślę, że to będzie dobry pomysł. Tu mam jeszcze jedną próbkę Attraction dla niej. Jeszcze jedną Full Speed Electric tutaj. I teraz jeszcze widzę, że mi dali próbki szminek. Bardzo fajnie. Ultra kremowa szminka, czyli to jest ta standardowa będzie, tylko podejrzewam, że klasyczna Avonowa to będzie, tylko podejrzewam, że będzie jakiś nowy odcień. Zaraz zobaczymy jaki. Rose. Może tutaj na drugiej będzie bardziej Rosy Move. Tak, tak się ten odcień nazywa. I też mam tutaj trzy takie próbeczki. Następnie wow. Następnie widzę, że mi dali katalogi. To chyba więcej niż zamówiłam. Z czego się bardzo, bardzo cieszę. Bo przyznam, że tej dwójki, tej jedynki to mi już zaczynało powoli brakować. Ale tutaj widzę, że mam tutaj katalogi już dwójki i mam ich, zaraz wam powiem ile. 5, Ojej! 15 katalogów mi dali, chociaż zamówiłam 5, ale to bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy, że tutaj mnie tak doceniono. I został nam jeszcze tutaj fokusik na luty, czyli gazetka dla konsultantek. Jestem Wam winna, jak tutaj mojej refleksji na temat tego zapachu Far Away Rebel. Faktycznie przebijają się przez niego nuty tutaj owocowe i on będzie taki faktycznie będzie taki wieczorowy. A zobaczmy jeszcze ten Her Story Love Inspire. Ten raczej będzie taki dzienny, powiedziałabym. Na dzień do pracy spokojnie można będzie go stosować. A ten bardziej na wieczór, bym powiedziała. Dobrze, kochani, na dzisiaj tyle ode mnie. Mam nadzieję, że taki filmik się Wam podobał. W sobotę postaram się Wam nagrać ten przegląd katalogu 1, o którym Wam już wspominałam. Jeżeli podobał się Wam filmik, to zapraszam do zasubskrybowania kanału, no i pod filmem włączenia łapki w górę. A teraz się z Wami już żegnam. Do zobaczenia. Pa!